Rocznik zero trzy i zero sześć porównują swoje wyniki.
Z egzaminu ósmoklasisty.
Ja gimnazjalne mam.
Aha. Chodziłeś do gimnazjum?
Ja chodziłem do gimnazjum.
To jest jakiś wybryk po prostu natury ludzie z gimnazjum. <laughs> Się tak...
A ja uważam, że gimnazjum było dobre.
A ja tak nie chciałem tam iść, wiesz, jak ja się cieszyłem, jak się okazało, że go nie będzie.
Tak? Teraz zobaczymy po wynikach, co było lepsze.
Język polski.
osiemdziesiąt cztery procent.
siedemdziesiąt sześć.
No ale bardzo podobne też wyniki i bardzo dobre wyniki.
Tak. Ale ja ci nie powiem, co ja tam zawaliłem, bo ja niestety nie pamiętam tyle lat wstecz.
Ja też, ja dokładnie też. Matematyka.
sześćdziesiąt osiem procent.
sześćdziesiąt dwa. Ja chciałem mieć sto procent.
Żartujesz sobie?
I ja tam właśnie nakombinowałem strasznie i mam sześćdziesiąt dwa.
Ja chciałem mieć pięćdziesiąt.
Skończyłeś z wyższym niż ja.
Mhm.
Język angielski.
Tu jest najgorzej, tu jest sześćdziesiąt cztery procent.
U mnie jest osiemdziesiąt pięć.
Ja nie wiem, czy ja mogę opowiedzieć tą historię. Ja próbowałem ściągać na egzaminie ósmoklasisty z angielskiego. Nie z telefonu czy czegoś takiego, tylko miałem taką koleżankę, co siedziała w ławce obok.
Mhm. Ta zawsze lepsza pewnie.
Tak, no i ja, no wiesz, no nie wiedziałem, że jest inna kolejność ułożenia pytań. Okazało się, że miałem pozaznaczane dobrze, ona mi podawała swoje odpowiedzi i miała inną kolejność i z dobrych zmieniłem wszystko na źle.
No i karma cię dopadła. Niestety.
Nie róbcie tak.
A i to jest twój koniec.
U mnie to jest koniec. Co jeszcze ty miałeś?
Historia i W O S sześćdziesiąt trzy procent. Ja nie wiem jakim cudem. Jestem najgorszym typem człowieka, który nie potrafi się uczyć historii.
To jest tak, ja byłem na rozszerzeniu z historii w liceum.
Ja bym zginął.
To jest bardzo dobry wynik.
Duży egzamin z biologii, chemii, fizyki i geografii pięćdziesiąt cztery.
No to jak na tyle przedmiotów, to to też jest mega dobry wynik.
Jak na tyle przedmiotów trzeba być mega, wiesz, rozeznanym w wiedzy, no i jeszcze angielski rozszerzony.
I było coś takiego jak rozszerzenia w gimnazjum?
Tak, tak, siedemdziesiąt pięć.
Bardzo ładne wyniki.